Obudziłeś się. I teraz czujesz, że straciłeś coś, o czym nawet nie wiedziałeś, że miałeś. To nie depresja, to nie zniechęcenie. To coś głębszego, starszego niż jakakolwiek psychologiczna diagnoza mogłaby nazwać. To pustka, która pojawia się, gdy iluzje się rozpadają, a ty stajesz nagi wobec rzeczywistości. Bez emocjonalnych kul, które cię wcześniej podtrzymywały, bez pocieszających kłamstw, które czyniły dni znośnymi, bez rozpraszaczy, które zajmowały cię na tyle, by nie czuć druzgocącego ciężaru tego, co naprawdę znaczy być żywym i świadomym w tym świecie. Ta pustka to nie twoja porażka, to nie duchowy regres, to nie znak, że robisz coś źle, to nieunikniona cena przejrzystości. To to, co się dzieje, gdy przestajesz przyjmować gotowe odpowiedzi i zaczynasz zadawać pytania, które naprawdę mają znaczenie. I jest duchowa przyczyna tego wszystkiego, głęboka, o której nikt ci nie mówi, przyczyna, która wykracza poza psychologię, poza samopomoc, poza jakiekolwiek wyjaśnienia próbujące cię przekonać, że możesz to po prostu pokonać. Friedrich Nietzsche nazwał to Wielkim Południem, momentem, w którym wszystkie cienie znikają i stoisz w surowym świetle prawdy, bez schronienia, bez ciemnego kąta, w którym można by się ukryć. Ale zapomniał dodać, że to światło nie grzeje, ono tylko odsłania. A to, co odsłania, to najczęściej pustynia tam, gdzie wcześniej widziałeś oazę. Pustynia powierzchownych relacji, pustych celów i obietnic, których życie nigdy nie spełniło. Obudziłeś się na sztuczność relacji międzyludzkich, na mdłą powierzchowność codziennych rozmów, na pustkę celów, które kiedyś popychały cię do działania niczym dobrze zaprogramowany automat. I teraz, w ogłuszającej ciszy tej nowej świadomości, zastanawiasz się, czy nie lepiej byłoby spać, czy nie było łatwiej, bezpieczniej, wygodniej żyć w zbiorowej nieświadomości, przytulony do tych samych iluzji, które sprawiają, że wszyscy inni funkcjonują, uśmiechają się, produkują, konsumują, udając, że wiedzą, co robią. Ale tu właśnie leży ten okrutny paradoks, którego żaden guru ci nie wyjaśni. Nie możesz już przestać widzieć. Przebudzenie nie ma odwrotu. To jak próba udawania, że nie umiesz czytać, kiedy już się tego nauczyłeś. Słowa nadal mają sens, nawet gdybyś wolał, żeby nie miały. Kłamstwa wciąż są oczywiste, nawet jeśli chciałbyś w nie wierzyć. Prawda wciąż jest prawdą.
Nawet jeśli boli bardziej niż jakiekolwiek kłamstwo kiedykolwiek mogłoby. Duchowa natura pustki. Pustka, którą czujesz, to nie brak, to obecność. Obecność czegoś nieskończenie większego niż te małe tożsamości, które kiedyś nosiłeś, jakby były tobą samym. Arthur Schopenhauer przeczuwał to, gdy mówił o ślepej woli, tej pierwotnej sile, która porusza nami przez życie, ale którą można naprawdę dostrzec dopiero wtedy, gdy przestajemy się utożsamiać z jej powierzchownymi ruchami, gdy przestajemy mylić tancerza z tańcem. Czujesz życie bez filtrów, bez kojących interpretacji, które czyniły wszystko strawne, bez budujących narracji, które automatycznie nadawały sens zdarzeniom, bez historii, które opowiadałeś sam sobie, by uzasadnić swoje istnienie. I to doświadczenie, choć niewygodne, przerażające, jest głęboko duchowe. To właśnie to, co mistycy wszystkich tradycji nazywają nocą ciemną duszy, nie jako karą boską, ale jako konieczne oczyszczenie. Jak ogień, który spala nieczystości, by odsłonić złoto, które zawsze tam było. Carl Jung rozumiał to lepiej niż jakikolwiek psycholog swojej epoki. Dostrzegł, że proces indywidualizacji, ten bolesny, nieunikniony proces stawania się naprawdę sobą, musi nieuchronnie prowadzić do spotkania z pustką. Nie z pustką jako brakiem, jako patologiczną nieobecnością, ale jako przestrzenią. Przestrzenią, w której może się narodzić coś autentycznie nowego. Przestrzenią, w której dusza może w końcu oddychać, wolna od ucisków ego i jego nieustannych żądań uznania, bezpieczeństwa, sensu. Ale ta przestrzeń przeraża, bo w niej zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś tym, za kogo się uważałeś, że twoje pewności były jedynie zamaskowanymi opiniami, że twoja osobowość była tylko zbiorem skostniałych nawyków, że twoja tożsamość była tylko kolekcją wspomnień, które nazwałeś ja. A gdy te struktury zaczynają się rozpuszczać, to co zostaje, to pustka, która wydaje się groźna, ale w rzeczywistości jest wyzwalająca. Iluzja stałego szczęścia. Od dzieciństwa uczono cię wierzyć, że szczęście to naturalny stan człowieka, że jeśli nie jesteś szczęśliwy, coś jest z tobą zasadniczo nie tak, że istnieje formuła, metoda, technika, która może ci zagwarantować wieczny stan zadowolenia. Ale to nowoczesne kłamstwo, wynalazek emocjonalnego konsumpcjonizmu, który zamienił uczucia w towary do zdobycia, utrzymania i zużycia jak każdą inną rzecz. Prawda jest bardziej szorstka.
i paradoksalnie piękniejsza. Kondycja ludzka jest z natury tragiczna. Nie w melodramatycznym sensie rozpaczy, ale w sensie egzystencjalnej głębi. Jesteśmy istotami zdolnymi dostrzegać własną skończoność, własną małość wobec nieskończonego kosmosu. Jesteśmy świadomi własnej śmiertelności w świecie, który wydaje się obojętny na nasz los. I to uświadomienie sobie, jeśli nie jest znieczulane przez rozproszenia, rodzi coś, co przypomina pustkę, ale w rzeczywistości jest przestrzenią. Przestrzenią zdolną pomieścić sprzeczności, znieść paradoksy, żyć w niepewności, bez potrzeby natychmiastowych odpowiedzi. Blaise Pascal zrozumiał to, gdy pisał o próżni w kształcie Boga, którą każdy człowiek nosi w swoim wnętrzu. Tej pustki nie należy zapełniać tanimi rozproszeniami, zależnymi relacjami, materialnymi osiągnięciami. Trzeba ją zamieszkać z szacunkiem. Trzeba ją rozpoznać jako przestrzeń świętą, w której naprawdę toczy się życie. Nie życie ambitnych projektów i zewnętrznych sukcesów, ale to, które pulsuje poza wszystkimi mentalnymi konstrukcjami, poza wszystkimi historiami, które tworzymy, by czuć się ważni. Kiedy próbujesz tę pustkę wypełnić czymś z zewnątrz, staje się jeszcze bardziej widoczna. Kiedy próbujesz od niej uciec poprzez relacje, staje się bardziej bolesna. Kiedy próbujesz ją zaprzeczyć poprzez osiągnięcia, staje się bardziej natarczywa, bo ona nie jest problemem do rozwiązania. Jest fundamentalną cechą świadomego istnienia. Jest ceną i przywilejem bycia człowiekiem. Koniec małych tożsamości. Przed przebudzeniem byłeś zbiorem małych tożsamości, które zmieniały się w zależności od sytuacji. Byłeś swoimi poglądami politycznymi, gustem muzycznym, kulinarnymi preferencjami. Byłeś swoją profesją, swoimi relacjami, swoimi marzeniami o przyszłości. Byłeś sumą wszystkich tych częściowych utożsamień, które tworzyły iluzję solidnej i spójnej osobowości. Budziłeś się rano jako ta sama osoba, która zasnęła poprzedniej nocy. Patrzyłeś w lustro i rozpoznawałeś tę twarz jako swoją. Ale teraz, w bezlitosnej przejrzystości po przebudzeniu, widzisz, że te tożsamości były tylko ubraniami, które zakładałeś, maskami, które nakładałeś w zależności od okazji, rolami, które odgrywałeś z mniejszym lub większym przekonaniem. A gdy je zdejmujesz jedna po drugiej, nie zostaje nic. I paradoksalnie zostaje wszystko. To czysta świadomość, która obserwuje, nie utożsamiając się z tym, co obserwuje. To obecność, która świadkuje wszystkim dramatom, nie będąc przez nie dotknięta. To najstraszniejszy i najbardziej wyzwalający Moment w całej ludzkiej podróży. To chwila, w której odkrywasz, że nie jesteś tym, za kogo się uważałeś, że nie jesteś swoimi emocjami, jesteś tym, kto je obserwuje, że nie jesteś swoimi myślami, jesteś tym, kto je zauważa, że nie jesteś swoimi lękami, jesteś tym, kto je czuje i że w istocie jesteś znacznie bardziej rozległy niż jakakolwiek tożsamość mogłaby pomieścić. Jesteś przestrzenią, w której wszystkie doświadczenia mają miejsce. Jesteś świadomością, która pozostaje niezmienna, podczas gdy wszystko wokół nieustannie się zmienia. Søren Kierkegaard nazwał to lękiem, nie w sensie patologicznej nerwicy, ale w sensie egzystencjalnego zawrotu głowy wobec wolności. Zawrotu głowy, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś czymś stałym, ale procesem w ciągłej przemianie. Tajemnicą, która odkrywa siebie chwila po chwili, pytaniem, które wciąż na nowo się formułuje, poszukiwaniem, które nigdy nie znajduje ostatecznej odpowiedzi, bo samo jest odpowiedzią. Ontologiczna samotność. Z przebudzeniem przychodzi także najgłębsza samotność, jakiej kiedykolwiek doświadczyłeś. Nie samotność społeczną. Możesz być otoczony ludźmi, uczestniczyć w grupach, mieć intymne relacje. To samotność ontologiczna, samotność bycia jedynym odpowiedzialnym za nadanie sensu swojemu istnieniu. Samotność świadomości, że nikt nie przeżyje twojego życia za ciebie, że nikt nie podejmie za ciebie decyzji, że nikt nie poczuje twoich uczuć, że nikt nie umrze twoją śmiercią. Ta samotność przeraża tych, którzy wciąż szukają zewnętrznej aprobaty, tych, którzy potrzebują potwierdzenia, by czuć się prawdziwi. Ale dla tych, którzy akceptują własną egzystencjalną suwerenność, to ogromna wolność. To moment, w którym przestajesz szukać akceptacji, a zaczynasz szukać autentyczności. To wtedy przestajesz pytać, co inni pomyślą, a zaczynasz pytać, co ja naprawdę czuję. To wtedy przestajesz żyć, by zadowalać, i zaczynasz żyć, by być prawdziwy. Rainer Maria Rilke wiedział o tym, gdy pisał swoje listy do młodego poety. Rozumiał, że samotność to nie izolacja, ale intymność z samym sobą. To nie brak połączenia, ale pełna obecność dla własnego doświadczenia. To właśnie w tej samotności odkrywasz, kim jesteś, gdy nikt nie patrzy, gdy nie musisz niczego udawać, gdy nie potrzebujesz żadnej maski, gdy możesz wreszcie być sobą, bez oglądania się na oczekiwania innych. Ale ta samotność odsłania także coś paradoksalnego. Gdy przestajesz desperacko szukać połączenia, stajesz się bardziej zdolny, by naprawdę się połączyć. Gdy przestajesz potrzebować innych, by poczuć się pełnym, Możesz im ofiarować swoją pełnię. Gdy przestajesz traktować relacje jako lekarstwo na egzystencjalną samotność, możesz wreszcie kochać bez przywiązania, bez potrzeby, bez oczekiwań. Pustka jako portal. Pustka, którą czujesz, to nie koniec. To portal. Przejście między tym, kim byłeś, a tym, kim się stajesz. Między dawnymi pewnikami, które cię więziły, a nowymi możliwościami, które cię przerażają. Między życiem przeżywanym automatycznie, a życiem przeżywanym w obecności. Między egzystencją opartą na reakcjach, a egzystencją opartą na świadomych wyborach. Ale przejście przez ten portal wymaga odwagi, którą ma niewielu. Wymaga porzucenia dziecięcej potrzeby wiedzenia, co będzie dalej. Wymaga zaakceptowania niepewności jako stałej towarzyszki, a nie tymczasowego wroga. Wymaga zaufania procesowi, zwłaszcza wtedy, gdy nie ma on sensu dla racjonalnego umysłu, który zawsze pragnął mieć wszystko pod kontrolą. Mistycy wszystkich tradycji mówią o tym. O momencie, w którym trzeba umrzeć, by się odrodzić. O chwili, w której trzeba stracić wszystko, by odnaleźć wszystko. O potrzebie zaakceptowania pustki, by odkryć pełnię, która zawsze tam była, ukryta pod warstwami utożsamienia, potrzeby i oporu. Ale nikt cię nie przygotowuje na grozę tego momentu. Nikt nie mówi, że będziesz się czuć, jakbyś tracił rozum, że będziesz kwestionować własne zdrowie psychiczne, że będziesz się zastanawiać, czy nie lepiej byłoby wrócić do dawnych pewników, mimo że wiesz, iż były iluzją. Nikt ci nie mówi, że prawdziwa transformacja duchowa bardziej przypomina śmierć niż chwalebne odrodzenie. Odpowiedzialność przebudzenia. Przebudzenie to nie przywilej, to odpowiedzialność. Odpowiedzialność za życie z większą prawdą, większą obecnością, większą autentycznością. Odpowiedzialność za to, by nie zasnąć ponownie, nawet gdy świadomość boli bardziej niż jakakolwiek nieświadomość kiedykolwiek bolała. Nawet gdy byłoby nieskończenie łatwiej udawać, że nie wiesz tego, co już wiesz. Nawet gdy wygodniej byłoby wrócić do stada i udawać, że zbiorowe iluzje wciąż mają sens. Teraz niesiesz ciężar przejrzystości, ciężar widzenia przez iluzje, które utrzymują społeczeństwo w ruchu, ciężar dostrzegania sztuczności społecznych gier, ciężar rozpoznania powierzchowności codziennych rozmów, ciężar dostrzegania desperacji ukrytej pod maską nadziei, ciężar świadomości, że większość ludzi tylko udaje, że wie, co robi. A ten ciężar, choć przytłaczający, jest też zaszczytem.
Zaszczytem bycia przebudzonym w świecie, który woli spać. Zaszczytem widzenia piękna tam, gdzie inni widzą tylko zwyczajność. Zaszczytem dostrzegania sakrum tam, gdzie inni widzą tylko profanum. Zaszczytem bycia prawdziwym w świecie pozorów. Ale wraz z tą odpowiedzialnością przychodzi również niezwykła możliwość. Możliwość życia, które nie opiera się na automatycznych reakcjach, ale na świadomych decyzjach. Możliwość tworzenia relacji, które nie opierają się na wzajemnej potrzebie, ale na wzajemnym rozpoznaniu. Możliwość odnalezienia celu, który nie wynika z zewnętrznej aprobaty, ale z wewnętrznego zestrojenia. Możliwość bycia pożytecznym, nie dlatego, że musisz być ważny, ale dlatego, że wybierasz, by być pożyteczny. Integracja cienia. Jung zauważył, że prawdziwe przebudzenie nie następuje wyłącznie przez poszukiwanie światła, lecz poprzez odważną integrację cienia, poprzez uznanie i akceptację tych aspektów nas samych, które wolelibyśmy ukryć, zaprzeczyć, zrzucić na innych. Pustka, którą czujesz, może w dużej mierze być przestrzenią, która się otwiera, gdy przestajesz tracić energię na tłumienie części siebie. Uczysz się być całością, nie tylko dobrym. Uczysz się być prawdziwym, nie tylko miłym. Uczysz się być człowiekiem, nie tylko funkcjonalnym. Uczysz się akceptować swoją zdolność do odczuwania gniewu, zazdrości, smutku, strachu, nie po to, by je pielęgnować, lecz by nie być przez nie rządzonym. Uczysz się, że doskonałość to nie brak wad, ale akceptacja całości. A ta integracja boli, bo wymaga porzucenia idealnego obrazu siebie. Wymaga przyjęcia, że jesteś zdolny do egoistycznych myśli, małostkowych uczuć, destrukcyjnych impulsów. Wymaga uznania, że nie jesteś bohaterem swojej historii, jesteś po prostu człowiekiem, próbującym nawigować po złożoności istnienia z ograniczonymi zasobami, ale to także głęboko wyzwalające. Bo kiedy przestajesz walczyć z własną naturą, odnajdujesz pokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Pokój, który nie jest brakiem konfliktu, ale obecnością akceptacji. Pokój, który nie jest zdobyczą, ale uznaniem. Pokój, którego nie trzeba bronić, bo nie da się go zaatakować. Przebudzenie jako powrót. Paradoksalnie przebudzenie to również powrót. Powrót do tego, kim zawsze byłeś, ale zapomniałeś, ukryty pod warstwami społecznego uwarunkowania. Powrót do prostoty, która istnieje przed komplikacją. Powrót do obecności, która istnieje przed rozproszeniem. Powrót do autentyczności, która istnieje przed grą. Powrót do niewinności, która istnieje przed wyrafinowaniem.
Odkrywasz, że nie musisz się stawać kimś, kim już nie jesteś. Musisz jedynie przestać udawać, że jesteś kimś, kim nie jesteś. Nie musisz zdobywać specjalnych cech. Musisz jedynie przestać ukrywać te, które zawsze w tobie były. Nie musisz szukać swojej prawdy gdzieś na zewnątrz. Musisz jedynie przestać uciekać od tej, którą zawsze znałeś, ale nie miałeś odwagi jej stawić czoła. Pustka, którą czujesz, to przestrzeń, która się otwiera, gdy przestajesz się wysilać, by być kimś wyjątkowym. Gdy przestajesz próbować imponować ludziom, których nawet nie szanujesz. Gdy przestajesz próbować kontrolować to, co jest poza twoją kontrolą. Gdy przestajesz próbować być doskonałym w niedoskonałym świecie. To przestrzeń czystej autentyczności, gdzie wreszcie możesz być sobą, bez wymówek, bez usprawiedliwień, bez wstydu. Nowa forma miłości. Wraz z przebudzeniem twoja zdolność do kochania również ulega radykalnej przemianie. Odkrywasz, że prawdziwa miłość to nie potrzeba przebrana za cnotę. To nie brak szukający wypełnienia. To nie ego szukające potwierdzenia. To nie strach przed samotnością udający hojność. To rozpoznanie. To zdolność widzenia drugiego takim, jakim naprawdę jest, a nie takim, jakim chcesz, by był, żebyś mógł poczuć się kompletny. Ta miłość jest subtelniejsza, bardziej pełna szacunku, bardziej wolna. Nie próbuje posiadać, bo nie musi. Nie próbuje zmieniać, bo nie potrzebuje. Nie próbuje kontrolować, bo nie boi się straty. Po prostu rozpoznaje, docenia i oddaje cześć. I paradoksalnie jest nieskończenie głębsza niż jakakolwiek forma miłości oparta na potrzebie, bo opiera się na pełni, nie na braku. Pustka, którą czujesz, może być przestrzenią, która się otwiera, gdy przestajesz traktować relacje jak lekarstwo na egzystencjalną samotność. Gdy przestajesz szukać w innych tego, co możesz znaleźć tylko w sobie. Gdy przestajesz wymagać, by miłość zawsze była wygodna i akceptujesz, że czasem bywa wyzwaniem. Gdy przestajesz mylić miłość z przywiązaniem, intymność z zależnością, troskę z kontrolą. Odwaga, by być zwyczajnym. Jednym z najbardziej zaskakujących i wyzwalających odkryć przebudzenia jest uświadomienie sobie, że nie musisz być wyjątkowy, że nie musisz być nadzwyczajny, że nie musisz zostawić po sobie wielkiego śladu w świecie, że nie musisz być pamiętany przez potomnych, że możesz po prostu być zwyczajny, przeciętny, normalny i to nie tylko wystarcza, ale jest czymś nadzwyczajnym w swojej prostocie. To uświadomienie się jest rewolucyjne, bo uwalnia cię od ciągłej presji, by być więcej, robić więcej, zdobywać więcej. Pozwala ci odnaleźć zadowolenie w prostym życiu.
Pozwala ci dostrzec piękno w codziennych momentach. Pozwala ci odnaleźć sens w drobnych rzeczach. Pozwala ci zrozumieć, że dobrze przeżyte życie nie musi być spektakularne. Pustka, którą czujesz, może być przestrzenią, która się otwiera, gdy porzucasz neurotyczną potrzebę bycia nadzwyczajnym i akceptujesz nadzwyczajność bycia doskonale zwyczajnym. Gdy zdajesz sobie sprawę, że twoje życie nie musi być epickim przedstawieniem, by mieć wartość, że twoje istnienie nie musi być dramatyczne, by było znaczące, że nie musisz być bohaterem, by zasługiwać na miłość i szacunek. Być może pustka, którą czujesz, to nie problem do rozwiązania, ale tajemnica do zamieszkania z szacunkiem. Być może to nie symptom, że coś jest nie tak, ale znak, że coś wreszcie jest doskonale na miejscu. Być może to przestrzeń święta, w której twoja dusza może wreszcie oddychać, wolna od nacisków świata i jego niemożliwych żądań, by być zawsze szczęśliwym, zawsze produktywnym, zawsze rozwijającym się. Przebudzenie to nie wydarzenie, które dzieje się raz i mija. To proces ciągły, nieustanna śmierć i odrodzenie. A pustka nie jest przeszkodą w tym procesie. Jest jego integralną częścią. Jest oczyszczeniem, które następuje, gdy przestajesz utożsamiać się z rzeczami przemijającymi i zaczynasz rozpoznawać to, co w tobie wieczne. Jest przestrzenią, która się otwiera, gdy przestajesz opierać się życiu i zaczynasz z nim tańczyć. Jest w tym wszystkim głęboki duchowy sens. Sens, który wykracza poza logikę, poza mentalne zrozumienie, poza potrzebę, by wszystko miało sens. To sens duszy, która rozpoznaje samą siebie. To sens bycia, które uznaje siebie jako istnienie. To sens miłości, która kocha siebie samą, bez potrzeby uzasadnienia. Nie jesteś zagubiony, nigdy nie byłeś. To, co naprawdę ważne, właśnie cię odnajduje. To, kim naprawdę jesteś. To, co w tobie nigdy się nie narodziło i nigdy nie umrze. I to wystarcza. To zawsze wystarczało. Nawet gdy, a zwłaszcza gdy to wydaje się, że nie.